Jaką zimową? Z goździkiem?
Jest w ogóle jakaś świąteczna, którą dostałem 2 lata temu w pracy. Poprzedniej, zanim odszedłem.
Aha.
<laughs>
Jezu, nie wzięłam itemka. Ale bida.
Boże, nie wzięła itemka.
Matko.
Macie do matki, dawno nie było.
Mhm.
O kurwa, gdzieś tu jest killer. Jest Nemezis, ja pierdolę. A ja się chowam za drzewem.
No to kręć tego gena. Będziesz dostawać szybkość do naprawy.
No czekaj, przecież tu... O, dostajesz, tylko że tu zombie jeszcze przyłazi. Dobra, poszedł za randomem, kręcę. Teraz mam szybkość.
No wiem.
No ale to nie musisz z nim tutaj tak chamsko przychodzić, koleżanko.
No ale no próbuję.
No i chuj, żeś mi go dała. Ma tego Franklina.
A to ciul jeden.
Jakby się twój itemek do dupy przydał.
A! Wy tu jesteście.
A, dzień dobry. Było sobie zostawić kurwa tego balansa w buildzie. No i chuj leżę.
Oho, jak spali się test umiejętności, to traci się te naładowanie tej umiejętności.
I teraz w ogóle nie wiem, czy wam też, ale skill checki jak się trafi, to się nie robią na żółto podczas szamotania.
Okej. Okay. Kodzik, w sensie na zawieszkę?
Dostałem osiągnięcie za to, że mając tego umiejętność, że jak trafisz świetny test umiejętności, to zobaczysz aurę killera na 4 sekundy. Dostałem za to achievkę.
Super, a może tak ktoś z was po mnie przyszło?
Ten co wysłałam, no to zawieszkę, to tak, tak, tak.
Dobra, no po mnie idzie.
Kurwa, wyjebałem z kilczaka.
Thank you very much. <clears throat>
A to jakiś mecz jest teraz, Rikas? Się nawet nie orientuję. Mam DLC? Super. Ej, ładna jest ta piwnica. Kurczę, jest piękna.
On w ogóle ma Franklina.
Otisgas mówił już.
Będę leżeć jak coś. Kurwa.
Jezu, jak on spierdala, jak taki kruk.
Tamten mój gen był jakieś 90%, kurwa. Ej, bez kitu, nie świeci się na żółto.
No.
I się nie zmniejszają chyba, bo mi się tylko wydaje.
Nie, zmniejszają się cały czas, także to akurat zostało.
Ja byłam genem, pewnie przyjdzie mnie. Tak, piwnica
Mamy końcówkę.
Ta, idzie do tego końcówki.
super, ale palety do dupy, to prawda.
Dwie osoby co kręcą, niech jedna po mnie przyjdzie, bo każdy kręci gena.
I tak cię muszę ściągnąć.
A, no to chodź. Bo ja wrócę do mojego gena, bo on był kurwa na jakieś 90%.
Do mnie idzie killer.
Bo jak chodzi do mojego gena. Chyba był tam, tak.
Jezu, i ten zombie.
On się tutaj agresuje, a jednak nie.
Kurwa, pojebałam strony.
Ej, zajebisty jest ten perk, że widzisz przez chwilę aurę zabójcy. Fajny on ma perki, podobają mi się.
Wykręcony. Wykręcony.
Jezus, zombiaczek jeszcze się znalazł.
Uuu.
Hello.
Idę na maina.
Idę z tobą.
Dobrze. Random chyba kręci też na mainie.
Jezu, jestem w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Idę tutaj.
No my już kończymy gena.
Kurwa, myślałam, że pójdzie tam. Chyba kupiłam wam wystarczająco dużo czasu.
No mogłabyś też tak poganiać 3 minuty.
Ja zatrzymują się te skill checki w ogóle, tak dziwnie.
No tak pizdy trochę. Ja pójdę ściągnąć.
Aha, jest zepsute w ogóle to wiglowanie, bo nadal mam na ekranie je.
A.
A wiszę sobie.
Czyli jest sam. Czyli to jednak tak nie ma być.
Że jak się wisi, no raczej nie.
Hej, Siusia.
Hej!
Chodź, Siusia.
No mam to na środku ekranu teraz, no. Ja pizgam.
To jest nowy feature. A czemu on tu wraca?
Weź hita, weź hita.
Sloppy jest?
Przecież jak ja mam z tym grać?
Dostałem wpierdol, idź, idź, gonię cię.
Aha.
No to żeśmy zrobili. Nikt nie dostał. Kurwa, czekaj, muszę go wyprzedzić teraz. Okej, dostałem. No to żem się teraz wjebał.
Nie za mną.
Nie, jest za mną. Palę palety. Jednak nie.
Hello.
Strasznie brzydkie te palety, kurde.
Hello.
No, palety brzydkie, ale piwnica piękna. Że coś za coś w sumie.
Gdzie jakby... Nie wiem, przyszedł do randoma.
Ten jak tam klika, patrzcie.
U mnie jest zombie.
Siła to on tu idzie. Musisz go wziąć na siebie.
Musisz dokończyć tamtego gena zaraz.
Kurwa mać.
Aha.
A może ktoś po mnie przyjść?
No poszedł totalnie w drugą stronę. Ja się tu kurwa killerowi nategowałem.
Dobra, random po mnie idzie.
Ten gen jest kurwa na 90%, ten nasz obok dusi.
No to kręć go.
W końcu tu powiesi. Właśnie.
Nie podobają mi się te skill checki. W ogóle mi się nie podobają.
Takie nieintuicyjne.
Kurwa. Ale te palety okropne są. Tam gdzie wisi Dusia Disgust jest gen na 90.
Wiem, wiem, właśnie tam idę. Tylko że wy tu jesteście.
O kurwa, random
Dobra, tu jesteście.
Ja z nim odbiegam jak tylko daleko mogę.
W ogóle mieliśmy dwa filmiki w archiwach o pająkach, kilka zawieszek z pająkami, a teraz pajęczyny w piwnicy. Michał Give us the Spider Killer. Ja w ogóle się dziwię, szczerze mówiąc, że jeszcze nie ma w DBD killera, który jest jakoś związany z pająkami. Tak szczerze mówiąc.
Idzie tam do was, więc kręćcie szybko.
Kończymy.
Weź tam Dusia ten save'uj, bo ona nie ma ruiny.
Ja idę po ciebie, misiowaty.
Nie zwróciłem uwagi, gdzie są bramy.
Dobra, random mnie leczy. Tak, Mark, skill checki też się zmieniły.
Czekaj, bo on tu idzie.
No.
A jak teraz działają, one nie są już na złoto, nie podświetlają się jak wcześniej i trochę można powiedzieć, że się zacinają, jak trafisz Greata.
Jakaś brama jest otwierana.
Nie.
Okej, bo on mnie zostawia.
I nawet nie wiem, gdzie są bramy. Aha, bo wy tu jesteście.
Jesteś koło jednej. Otwieram jedną bramę.
Alrighty.
On ci goni?
Nie.
60%.
A przy czym ją otwierasz?
Przy mainie ona jest.
Jestem przy main.
Muszę na fulla otwierać. Bo mam killera przy sobie.
Chyba.
To prawda, Mark, ja też nie wiem.
Muszę uciekać.
Mamy adepcik.